Pięć powodów, dla których nie możesz pozbyć się boczków wokół talii. Boczki pojawiają się cały czas, a najgorsze jest to, że pozbycie się ich może być koszmarem. Ale nie jest tak źle. Tak długo jak wiesz, jak sobie z nimi radzić, boczki mogą być całkiem w porządku. Oto niektóre z przyczyn, które prowadzą do tego problemu. Numer jeden. Jesz więcej niż potrzebujesz. Ludzie, którzy jedzą dużo jedzenia i nie mają określonego harmonogramu, kończą z boczkami wokół talii. To fakt i jedna z przyczyn otyłości. Jeśli chcesz pozostać zdrowa i sprawna, chcesz mieć pewność, że jesz tylko tyle, ile potrzebujesz. Biorąc to pod uwagę, nadal powinnaś rozważyć poświęcenie czasu, starając się zachować zdrowie i eliminując boczki ze swojego życia. To świetny system, który ma wiele sensu, a wyniki są pod tym względem niesamowite. Numer dwa. Nie wykonujesz urozmaiconych treningów. Jeśli chcesz, aby Twoje treningi były dobre, musisz je urozmaicać w najlepszy możliwy sposób. Odmiany treningu mogą naprawdę dobrze się opłacać, ale jeśli robisz tylko cardio, nadal będziesz miała boczki, a to jest problem. Numer trzy. Zawsze jesteś zestresowana. Stres prowadzi do boczków, a także sprawia, że jesteś niezdrowa. Najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to zawsze skupiać się na poprawie swojego zdrowia, próbując przenieść go na wyższy poziom. To naprawdę niezwykła okazja, aby pozbyć się stresu, więc spróbuj się zrelaksować i usunąć ten dodatkowy niepokój ze swojego życia. Numer cztery. Jesz dużo przetworzonej żywności. Przetworzona żywność może brzmieć, a nawet smakować wspaniale, ale nie jest zdrowa i może powodować różne problemy zdrowotne. Więc chociaż brzmi to jak dobry pomysł, wiąże się z wyzwaniami i problemami, których chcesz uniknąć. Zamiast tego trzymaj się naturalnej, zdrowszej diety. Numer pięć. Zawsze pracujesz pod presją i terminami. Oczywiście prowadzi to do dużego stresu. Terminy mogą początkowo wydawać się ok, ale jest to coś, od czego naprawdę musisz trzymać się z daleka. Najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to spróbować lepiej zoptymalizować swój harmonogram, aby uzyskać najlepsze wyniki. Wyniki mogą być tutaj naprawdę imponujące, o ile zastosujesz odpowiednie podejście. Staraj się więc unikać wszystkich tych problemów, a nie będziesz już miała do czynienia z boczkami. Nawet jeśli to zrobisz, spróbuj stworzyć harmonogram, urozmaicaj treningi i nawyki żywieniowe, a wyniki pojawią się dość szybko. Daj nam znać w komentarzu, czy Tobie udało się zredukować boczki w Twoim ciele. No i pamiętaj, łapka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek są bardzo mile widziane.